Prosimy również, abyś wstawiał się za nami u Boga, aby dał nam łaskę silnej wiary i odwagi w zwalczaniu zła. Święty Michale Archaniele, módl się za nami.
Święty Michale Archaniele, jesteś już pośród nas. Przybyłeś do domu świętego Józefa w Kaliszu, zwanego Polskim Nazaretem, gdzie znajduje się cudowny obraz świętej rodziny, w którym szczególną cześć odbiera święty Józef.